Najdroższy miód świata to miód Manuka. Już spieszę z wyjaśnieniem, dlaczego słoiczek miodu kosztuje trzysta czterysta złotych czasami. Tutaj mam miód Manuka. To jest miód, który pochodzi z Nowej Zelandii i tylko tam jest on wytwarzany, ponieważ tylko tam rosną krzewy Manuka. E, miód Manuka jest tak popularny ze względu na swoje właściwości zdrowotne. Jego cena też wynika z tego, czym większe stężenie jest substancji czynnej, która właśnie w tym miodzie odpowiedzialna jest za te niesamowite właściwości. Ta substancja to metyloglikoksal. Jest to substancja, którą mierzymy, ile, e, miligramów tej substancji jest w kilogramie miodu. I na przykład tutaj mamy stężenie pięćset pięćdziesiąt, to znaczy, że na kilogram miodu mamy pięćset pięćdziesiąt miligramów metyloglikoksali. Dla porównania, w takim standardowym miodzie w Polsce, na przykład miodzie z Mazur-, mazurskiej pasieki, będziemy mieli od zera do dwudziestu miligramów, czyli dużo, dużo mniej. Em, jeśli chodzi o właściwości metyloglikoksali, to to przede wszystkim są właściwości bakteriobójcze, grzybiczobójcze, również wisu-, wirusobójcze. Do czego więc taki miód, e, możemy wykorzystywać? Możemy go wykorzystywać w zależności od stężenia do leczenia różnych, e, chorób, na przykład w jamie ustnej. Wiele osób różnego rodzaju br-, e, takie, e, afty sobie smaruje tym miodem, bądź kiedy mamy stan zapalny dziąseł, też możemy taki miód suplementować. On również jest polecany dla osób, które mają problem z układem pokarmowym, czyli na przykład różne owrzodzenia układu pokarmowego też często są leczone miodem Manuka. Ale on będzie również pomocny w różnych rodzajach infekcji, czy to infekcji dróg oddechowych, czy różnego rodzaju infekcji, e, układu pokarmowego, więc jego właściwości tak naprawdę są bardzo szerokie. Pytanie, jak wybrać miód Manuka odpowiedni dla siebie? Tak naprawdę, jeśli nigdy nie mieliśmy jeszcze żadnej przygody z miodem Manuka, to możemy zacząć od takiej podstawowej, e, mm, od pod-, podstawowego stężenia, czyli M G O sto. W tej chwili w naszym sklepie jest dostępny miód w bardzo korzystnej cenie, bo to jest w granicach osiemdziesięciu złotych, e, miód M G O sto. E, jeśli chcecie go wyszukać na naszej stronie internetowej, to wpisu-, wpisujecie miód Manuka. Jeśli